Z drugiej strony jest jeszcze gorzej. Po kolei na każdym wagonie otwarte drzwi. Na kamerze wideo nie widać tego tak dokładnie. Przepraszam, że mi się ręka trzęsie. Proszę bardzo. Każdy wagon otwarty. I usyp, i usyp, i usyp, tak. Kolejny wagon, ostatni. To jest świeży usyp dzisiejszy. Pociąg zablokował trasę przejazdu. Przejazd kolejowy na 27 stycznia też jest zablokowany. No a tutaj to niedługo pod wiaduktem to zacznie się kopalnia odkrywkowa. Bo już widać, jak tutaj fedrują chłopcy węgiel. W sumie nie mam pretensji do policji, bo co policja ma do kolei? Kolej powinna sama zabezpieczyć swoje wagony, chronić je, a nie pozwolić, żeby każdy mógł otworzyć taki wagon. Na ostatniej sesji Rady Miasta słyszałem nawet, jak komendant policji mówił, że 6-7-letnie dzieci potrafią otworzyć taki wagon. Wydaje mi się, że to jest chyba sentencja tego, co rzeczywiście się dzieje. I nie miejmy pretensji do policji, że nie daje sobie z tym rady. No bo niby dlaczego, jeżeli kolej sama chce w ten sposób podchodzić do swojego majątku. Może nie tyle swojego, co majątku powierzonego do przewozu. A może jest drugie podwójne dno. Może celowo się dopuszcza do tego, aby takie rzeczy miały miejsce. Może chodzi o to, żeby można było ukryć o wiele większe kradzieże, które mają miejsce w przemyśle węglowym i dzięki temu zwalić wszystko na usypujących złodziei. Na pewno tą sprawą powinno się zająć policja w takim szerszym zakresie, ale takie usypy uważam, że powinna kolej sama dopilnować zabezpieczenia wagonów oraz sama pilnować swojego majątku.